Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW serii 3 o oznaczeniu 20i z 2020 roku. Zapraszam. Oznaczenie 20i, czyli mamy pod maską silnik benzynowy o pojemności 2 litrów, 184 konie mechaniczne, 8-stopniowa automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na tylną oś. Samochód jest w kolorze czarnym, a kod lakieru to 475 Black Sapphire. Samochód wyposażony jest w pakiet stylistyczny M, nadający mu sportowego charakteru. Ponadto pełen pakiet Shadowline z czarnymi nerkami i czarnymi wstawkami. Reflektory w technologii LED. Są to reflektory adaptacyjne. Dwukolorowe aluminiowe felgi w rozmiarze 19 cali. Czarne relingi dachowe, przyciemnione tylne szyby. Tapicerka wewnątrz to połączenie skóry oraz alkantary, fotele sportowe, nagłośnienie hi-fi. Przebieg naszego samochodu to 24 418 km. Sportowa skórzana kierownica z łopatkami zmiany biegów, w związku z czym mamy tutaj sportową wersję skrzyni. Ponadto tempomat z funkcją hamowania, wersja systemu Live Cockpit Plus z nawigacją, ekran oczywiście dotykowy albo sterowany klasycznie za pomocą pokrętła iDrive. Klimatyzacja w samochodzie jest trzystrefowa, ponadto fotele z przodu są podgrzewane. Mamy tutaj również asystenta parkowania oraz asystenta cofania, a ponadto czujniki z przodu i z tyłu oraz kamera cofania. Widok zza kierownicy. Ponadto samochód wyposażony jest jeszcze w czytanie znaków. Przejdźmy sobie jeszcze do tyłu.
Z tyłu wcześniej wspomniana trzecia strefa, regulowana oczywiście za pomocą przycisków, dwa gniazda do ładowania i gniazdo 12V. Ponadto oczywiście dwie pary mocowań fotelików dziecięcych i Sofix. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie, a tak przedstawia się bardzo duża przestrzeń bagażowa w BMW serii 3 Touring. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.